Wkrótce szef kancelarii Karola Nawrockiego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Kiedy pan odbiera nominację?
No myślę, że zaraz po zaprzysiężeniu pana prezydenta.
Czyli tego samego dnia, 6 czy 7?
Nie, myślę, że to raczej kolejnego dnia.
A będzie pan też szefem biura prawnego?
Tak, zdecydowanie tak.
A dlaczego pan się zdecydował łączyć te dwie funkcje? Podobno tego się połączyć nie da.
Ono pokazała, że można to połączyć pani minister Paprocka.
A pan się umówił na 5 lat pracy z Karolem Nawrockim?
Umówiliśmy się tak, że jedziemy po to, żeby zrobić jak najwięcej w jak najszybszym czasie i będziemy działać do tego momentu, kiedy ta formuła będzie dobra dla Polski.
A wie pan, ilu było szefów kancelarii za prezydenta Dudy?
Nie pamiętam, ale kilku. Pamiętam na przykład Halinę Szymańską, zresztą z mojego regionu była.
To nie jest długa robota, powiem panu. To jest 4 miał prezydent Andrzej Duda.
Czyli mówi pan, że gorące krzesło.
Zdecydowanie.
No ale mnie to nie przeszkadza. Ja często lubię zmiany, także to jest dla mnie żadna, że tak powiem, przestroga.
Co przed zaprzysiężeniem Karola Nawrockiego pan już napisał przemówienie Karolowi Nawrockiemu?
To nie ja piszę przemówienie.
A kto?
Przemówienia zdecydowanie sam konstruuje pan prezydent.
Konstruuje, rozumiem, bo to każdy konstruuje sam, ale kto pisze?
Oczywiście rozmawiasz szersze grono pracowników, ale to są konsultacje, to jest przemówienie prezydenta Rzeczypospolitej, a nie jego współpracowników.
Ale pan bierze udział w tym przygotowaniu tego dokumentu?
Rozmawiamy na ten temat, natomiast mój udział jest nie tak wielki, jakby może się niektórzy spodziewali.
To będzie przemówienie, mówię o tym inauguracyjnym przemówieniu, która wstrząśnie klasą polityczną?
To będzie przemówienie prawdziwe, to będzie przemówienie, które postawi w prawdzie wszystkie nasze sytuacje życia publicznego, politycznego, społecznego, gospodarczego, militarnego, bezpieczeństwa i wielu, wielu innych.
A prezydent zaatakuje premiera Donalda Tuska?
A to nie chodzi o atak, tylko chodzi o prawdę.
A spotka się z premierem Donaldem Tuskiem?
Ale to już pan prezydent wielokrotnie mówił, spotyka się z wieloma liderami, spotkał się z panem marszałkiem.
Ze wszystkimi, z wyjątkiem premiera.
No tak, no ale pan premier, to pan premier atakuje bardzo często pana prezydenta. Nie wiem dlaczego, być może się boi.
Najgorszy premier od 89 roku. Pamięta pan te słowa?
I znowu prawda.
Ale pamięta pan te słowa Karola Nawrockiego?
No, pamiętam zresztą, pan prezydent powtarzał je kilkukrotnie, bo to jest prawda.
No ale powiedzmy jeszcze raz, kiedy będzie spotkanie między prezydentem a premierem? Bo to jest niewątpliwie ważna sprawa.
No na przykład w czasie Rady Gabinetowej myślę, że ona się dosyć szybko odbędzie.
Ale wie pan dobrze, panie pośle, że chodzi o spotkanie twarzą w twarz, w cztery oczy, kiedy dwaj panowie, którzy będą mieli poważny wpływ na polską rzeczywistość, będą mogli ze sobą po prostu szczerze porozmawiać. Kiedy do takiego spotkania dojdzie i kto powinien wyjść z inicjatywą takiego spotkania, pańskim zdaniem?
Zobaczymy. Dzisiaj takiego spotkania na razie, jak z tego co wiem, pan prezydent nie planuje, ale oczywiście jeżeli będzie taka potrzeba, żeby załatwić, tak jak pan mówi, panie redaktorze, jakieś poważne polskie sprawy, to na pewno do takiego spotkania dojdzie.
A pańskim zdaniem kto powinien wyjść z inicjatywą takiego spotkania?
No a kto jest głową państwa?
No to Karol Nawrocki.
Prezydent Rzeczypospolitej, prawda? Więc mamy dzisiaj sytuację taką, w której tu rząd powinien, że tak powiem, dostosowywać się do prezydenta z wielu powodów. Po pierwsze, że według precedencji jest pierwszy, według tak powiem, nawet nazwy, jest głową państwa, ma najświeższy i najsilniejszy mandat pochodzący z wolnych, demokratycznych wyborów, więc myślę, że to Donaldowi Tuskowi powinno zależeć na tym, żeby spotkać się z panem prezydentem.
Prezydent Andrzej Duda mówi wczoraj w Polsacie, że obawia się jakichś kompletnych szaleństw podczas zaprzysiężenia. Pan się obawia kompletnych szaleństw?
Czy wie pan, jeżeli widzimy to, co się działo po wyborach, kiedy próbowano złamać wolę narodu, kiedy Roman Giertych w tym, tak powiem, zupełnie szalonym pędzie próbował wymyślać kolejne koncepcje, dlaczego te wybory nie powinny być uznane. Jeżeli widzieliśmy na przykład pana byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora Bodnara, no nie, to nie są tylko słowa, dlatego że słowa w polityce ważą.
No ale to są tylko słowa, to jest publicystyka, panie pośle. Ale co to znaczy, że kompletne szaleństwa podczas zaprzysiężenia?
Ja nie wiem, na co stać tych ludzi dzisiaj. To znaczy, ja bym chciał, żebyśmy odbyli to zaprzysiężenie w procedurze takiej, jak to zwykle bywało, z godnością, z szacunkiem dla wyborców, z szacunkiem dla głosu narodu. A czy tak będzie, zobaczymy. To zależy od dzisiejszego obozu władzy, przede wszystkim od Platformy Obywatelskiej, bo mówimy tak naprawdę nie o całej koalicji, która dzisiaj rządzi w Polsce, tylko mówimy o tych, którzy od samego początku jakby nie mogli pogodzić się z klęską Rafała Trzaskowskiego. Przede wszystkim mówimy tutaj o Donaldzie Tusku, bo on tak naprawdę jest inspiratorem tych działań, chociaż czasami później się ich wypiera. Najpierw wysyła prokuratorów, mówi, że to dobry pomysł, a później się tego wstydzi.
Poseł Zbigniew Bogucki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, przyszły szef kancelarii Karola Nawrockiego jest gościem porannej rozmowy. Dziękujemy słuchaczom RMF FM, ale oczywiście kontynuujemy nasze spotkanie w radiu RMF24.
Pozdrawiamy serdecznie.
Panie pośle, dlaczego pan nie chce złożyć legitymacji Prawa i Sprawiedliwości?
Dlatego, że to jest ugrupowanie i to jest środowisko polityczne, które w ostatnich wyborach parlamentarnych poparło 7 600 000 osób. To jest środowisko polityczne, które bardzo dobrze rządziło Polską, które wzmocniło bezpieczeństwo.
Ale to jest zupełnie inne pytanie. To bardziej chodzi o pana.
No ale nie, to nie jest inne pytanie. Ja jestem częścią środowiska Prawa i Sprawiedliwości. Ja się nie wstydzę tego, że jestem politykiem Prawa i Sprawiedliwości.
No ale teraz będzie pan szefem kancelarii prezydenta.
Przeciwnie, ja jestem dumny z tego, że jestem politykiem Prawa i Sprawiedliwości. Pan prezydent był popierany przez to największe środowisko polityczne, ten obóz polityczny, jakim jest Prawo i Sprawiedliwość. Oczywiście był kandydatem obywatelskim, nigdy legitymacji nie miał i to jest najlepsza gwarancja. Prezydent tej legitymacji nie ma, więc ja myślę, że spokojnie mogę mieć,
A jego urzędnicy nie powinno być tak, że jego urzędnicy też nie powinni być, nie należeć do żadnej partii politycznej?
ale nie ma takiego, że tak powiem, wymogu prawnego, więc jeżeli racjonalny ustawodawca, a jestem prawnikiem, racjonalny ustawodawca uznał, że takiego wymogu nie należy stawiać, to nie widzę tutaj powodów, dlaczego miałbym zrzekać się członkostwa w Prawie i Sprawiedliwości.
No oczywiście, że nie ma. To bardziej chodzi o pewnego uzus. A jeżeli będzie konflikt interesu między interesem partii Prawa i Sprawiedliwości a interesem kancelarii prezydenta, to pan?
Myślę, że nie będzie takiego konfliktu, dlatego że i pan prezydent, i środowisko Prawa i Sprawiedliwości ma jeden cel – dobro Polski.
A to znaczy, to wcale nie jest dobra informacja, to znaczy, że wszystkie cele Prawa i Sprawiedliwości będzie realizował Karol Nawrocki?
Pewnie nie, dlatego że już pan prezydent w czasie kampanii
No to właśnie pytam o taką sytuację.
mówił o tym, że na przykład niektóre decyzje były podejmowane. Oczywiście mówił to z pewnej perspektywy, mogłyby być podjęte inaczej. Natomiast dzisiaj nie szukajmy konfliktu tam, gdzie go nie ma. Dzisiaj tego konfliktu nie ma. Myślę, że to spokojnie można pogodzić.
Ja się zastanawiam tylko, dlaczego nie chcecie panowie, skoro Karol Nawrocki zawsze był w kampanii przedstawiany jako kandydat obywatelski, jako człowiek spoza układu politycznego, dlaczego panowie teraz nie chcecie zrezygnować z tej swojej partyjnej przynależności? Bo tak samo mówi, nie tylko mówi tak pan, ale mówi tak też na przykład Paweł Szefernaker.
Panie redaktorze, no tak, mamy podobną historię, chociaż Paweł Szefernaker jest dłużej w polityce, ja krócej, bo wcześniej prowadziłem chociażby swoją kancelarię, prowadziłem działalność gospodarczą przez 10 lat. Jeszcze raz powtarzam, my Prawa i Sprawiedliwości nie zamierzamy się wstydzić, my nie będziemy ulegać tym, którzy mają te 8 gwiazdek jeszcze gdzieniegdzie w mediach społecznościowych, czy gdzieś tam w głowie wyrytych. My chcemy pracować dla Polski i tutaj nie ma żadnej przeszkody to, że jesteśmy cały czas i będziemy członkami Prawa i Sprawiedliwości.
A Jarosław Kaczyński będzie częstym gościem w Pałacu Prezydenckim?
To już jest rzecz między panem prezydentem a panem prezesem.
A pan nie będzie w tym w ogóle brał udziału?
Nie no, pewnie będę brał jako szef kancelarii, natomiast decyzje w kancelarii, mówię o tych kierunkowych decyzjach politycznych, będzie podejmował pan prezydent. Ja jestem do tego, żeby panu prezydentowi w tym pomagać. Najlepiej jak umiem. Mam nadzieję, że się w tym sprawdza. Czas to oceni historia i wyborcy.
A to Jarosław Kaczyński będzie jeździł do Karola Nawrockiego, czy odwrotnie?
<laughs> Ale jakież to ma znaczenie?
Ma znaczenie. Ma znaczenie i wie pan o tym doskonale, panie ministrze, panie pośle jeszcze.
Ja myślę, że dzisiaj ta współpraca między panem prezesem a panem prezydentem naprawdę przebiega w sposób bardzo dobry. Chciałbym, żeby tak ta współpraca wyglądała z innymi liderami, bo prezydent jest no, ponad pewnymi środowiskami politycznymi, chociaż jest oczywiście, że tak powiem,
Ale jego urzędnicy w kancelarii nie są ponad środowiskami politycznymi.
sercem i światopoglądowo bliżej Prawu i Sprawiedliwości zdecydowanie niż na przykład Lewicy. Ale to nie znaczy, że nie można rozmawiać także z innymi środowiskami czy innymi obozami politycznymi. Panie redaktorze, jest jakiś, ja nie wiem, czy to, oczywiście był pewien uzus, bo o nim pan wspomniał, czyli pewien zwyczaj, ale przecież czy gdybym złożył tę legitymację partyjną, czy ja bym się wyzbył swoich poglądów politycznych, czy swoje wartości zawiesiłbym na wieszaku, czy zachowywałbym się w sposób inny?
Nikt tego od pana nie oczekuje.
No nie, ja będę zachowywał się tak, jak zachowywałem się do tej pory. Zachowywałem się uczciwie, zachowuję się uczciwie i będę zachowywał się uczciwie przede wszystkim wobec Polaków. I to jest wyznacznik czy wektor mojego działania.
A czy dzisiaj prezydent uważa, Karol Nawrocki, prezydent elekt uważa, że priorytetem jest budowanie porozumienia politycznego, czy priorytetem jest zmiana układu rządzącego?
Ale to już pokazał pan prezydent. Jedno drugiego nie wyklucza, bo dzisiaj, żeby zbudować...
Nie. Właśnie absolutnie te dwie rzeczy się wykluczają, no bo porozumienie polityczne, porozumienie ponad, o takim porozumieniu rozmawiamy, porozumieniu ponad podziałami. Czy ono jest najważniejsze dla prezydenta Karola Nawrockiego, czy też walka z rządem Donalda Tuska?
Ja myślę, że dla pana prezydenta Karola Nawrockiego najważniejsze jest realizowanie interesu Polski.
realizowanie tych wszystkich słusznych spraw, które są ważne dla Polaków. Ten rząd tego nie realizuje. Przede wszystkim nie realizuje tego Donald Tusk. Donald Tusk zapowiadał dawno, dawno, dawno temu. 100 konkretów, 100 dni. Wiemy, jak to się skończyło. Donald Tusk mówi o różnych przyspieszeniach co jakiś czas. Wiemy, jak to się kończy. Donald Tusk przeprowadza rekonstrukcje, które nic nie znaczą. Donald Tusk wielokrotnie oszukał Polaków, więc jeżeli pan mówi, czy jest rozbieżność między tym, czy, że tak powiem, odsunąć przede wszystkim Donalda Tuska i Platformę Obywatelską od władzy i zbudować pewien konsensus i porozumienie polityczne nad najważniejszymi sprawami w państwie, na przykład dotyczącymi bezpieczeństwa, tak, to jest połączalne.
A. Czyli pomysł jest taki, że rozumiem, że konsensus można budować, ale po odsunięciu od władzy Koalicji Obywatelskiej. Taki jest pomysł na tę prezydenturę Karola Nawrockiego?
Znaczy, pan prezydent mówił o tym w czasie wyborów i znowu w tym zakresie jest bardzo konsekwentny i uczciwy. Mówił o tym, że wybory są referendum. Za rządem Donalda Tuska albo przeciwko rządowi Donalda Tuska.
To jest tylko retoryka. Wybory to są wybory, ale panie pośle.
No widzi pan, to my się tym różnimy. My się tym różnimy od chociażby Donalda Tuska i
Nie, ale pan jest prawnikiem i pan wie o tym doskonale, że wybory to są wybory, referendum to jest referendum, to jest zupełnie inne głosowanie, ma zupełnie inne konsekwencje prawne, to jest zupełnie inna sprawa.
Nie, to jest swego rodzaju, oczywiście to nie jest referendum w sensie formalnym, sensu stricte.
No więc właśnie, o tym mówię.
Natomiast to jest to referendum, nazwijmy to ogólnokrajowe, no niesformalizowane, w którym Polacy wypowiedzieli się przeciwko rządowi Donalda Tuska i za tą koncepcją państwa, którą przedstawił Karol Nawrocki. Więc nie ma rozbieżności między tym, że jak najszybciej trzeba odsunąć od władzy Donalda Tuska, a tym, żeby budować pewien konsensus polityczny w najważniejszych sprawach, na przykład sprawach bezpieczeństwa, na przykład kwestiach międzynarodowych, na przykład ochrony polskiego rolnictwa, na przykład ochrony polskich rodzin przed drożyzną i tak dalej, i tak dalej.
To tak, wymienił pan.
I proszę zauważyć, panie rektorze, ostatnie zdanie w tej kwestii. Są spotkania z panem wicepremierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, są spotkania z marszałkiem Hołownią, są spotkania z innymi liderami, dlatego że tam jest pole do tego, żeby rozmawiać o najważniejszych sprawach.
A to też bardzo ciekawe, to za chwilę chciałbym jeszcze pana o to zapytać.
Czy pan prezydent, czy my zgodzimy się ze wszystkimi? No pewnie nie.
No dobrze, panie pośle, to wspomniał pan tak, o sprawach międzynarodowych, o sprawach społecznych, o sprawach dotyczących rolników, ale nie wymienił pan CPK.
Ale w najważniejszych sprawach powinniśmy się zgodzić.
Tymczasem pierwsza inicjatywa parlamentarna prezydenta Karola Nawrockiego to będzie CPK. Ja rozumiem, że to jest ważna, ważna sprawa, ale czy ona jest najważniejsza dla wszystkich Polaków?
No bo to jest tak oczywiste. Ja tego nie wymieniłem, dlatego że pan prezydent już wielokrotnie o tym mówił, że tak powiem, moi partnerzy w kancelarii już też wielokrotnie mówili, tak, to będzie pierwsza inicjatywa pana prezydenta, ustawa jest gotowa, ja ją jeszcze wczoraj przeglądałem, pan prezydent zna ją doskonale, dlatego że to była...
Ale przecież ma rząd własny harmonogram, będzie budowane CPK, będzie trochę inaczej wyglądała ta linia kolejowa, czy to wszystko, co się wokół kolei będzie działo wokół CPK. To rozumiem, że chodzi o to, czy Y, czy szprychy, to to jest najważniejsze w tym wszystkim?
Nie, no chodzi o to, bo pan zakłada, że rząd chce to zbudować, a ja jestem przekonany, że rząd...
No ale tak mi rząd, zakładam, że rząd, jeżeli coś mówi, to mówi.
No właśnie, rząd jeżeli coś mówi, to mówi, a nie robi.
Nie.
<laughs> I tutaj jest, i tu pan, panie redaktorze, trafił w sedno.
Jeżeli Karol Nawrocki coś mówi, to to też mówi. Rozumiem, że obiecuje i wtedy też będzie działał, prawda?
Nie, nie. My jesteśmy, i przede wszystkim pan prezydent jest nie, to ja to szanuję absolutnie, natomiast no, po czynach ich poznacie.
Podchodzę do jednych i do drugich z dobrą wiarą.
No, jeżeli spojrzymy na to, co zrobił rząd, a właściwie czego nie zrobił rząd w ostatnich kilkunastu miesiącach, to trudno podchodzić z dobrą wiarą do ludzi, przede wszystkim tego środowiska Donalda Tuska, że oni zrobią coś, co zapowiedzieli. No już jakby ustaliliśmy, że okłamali Polaków, że oszukali Polaków, że próbowali Polaków, że tak powiem, nabić w butelkę i niestety czasami się to udawało.
Dobrze.
Więc wracając do CPK, to jest projekt polskich ambicji, to jest projekt rozwojowy, to jest projekt również polskiego bezpieczeństwa, bo my czasami zapominamy, że to oprócz cargo, przewozów pasażerskich i tak dalej, to też jest kwestia logistyki na przykład sił zbrojnych. Oni tego projektu nie chcieli.
Tak, tylko dla przeciętnego Kowalskiego...
Polacy ich zmusili. Polacy, mówiąc tak dla CPK z różnych środowisk politycznych, nie tylko Prawa i Sprawiedliwości, czy związanych z Karolem Nawrockim, mówili tak dla CPK. Zmusili ten rząd do tego, żeby cokolwiek zrobić. A oni to robią jako zmuszeni.
Ja to rozumiem, natomiast też jest tak, panie pośle, że dla przeciętnego Kowalskiego w gruncie rzeczy korzystanie z lotniska to są 3-4 razy w roku, więc zdaje sobie pan z tego sprawę.
No, z niewolnika nie ma robotnika. Oni robią to, bo muszą, a nie dlatego, że chcą.
No nie lata co tydzień do Brukseli przeciętny Kowalski, ja nie latam, pan może częściej lata, ja nie. W związku z tym z takiego portu CPK pewnie nie wszyscy będziemy korzystali co tydzień. Można było zacząć od innych spraw. Ale ja chciałem pana zapytać o inną rzecz, to znaczy,
Ale to mogę zdaniem odpowiedzieć? Proszę zobaczyć, jaka jest mądrość ludzi, jaka jest mądrość Polaków i narodu, którzy mimo tego, że nie korzystają z tego w sposób bieżący, czy nie jest to ich codzienność, to powiedzieli bardzo mocno tak dla CPK, dlatego, że to jest kwestia bezpieczeństwa, dlatego, że to jest kwestia polskich aspiracji, dlatego, że to jest kwestia polskiego rozwoju.
bo rozumiem, że chodzi o sprawy aspiracyjne. Mhm.
Zwykli Polacy lepiej rozumieją interes Polski niż Donald Tusk i jego przyboczni. To jest symptomatyczne.
Ale ja bym chciał pana zapytać, dobrze, to jeżeli już się koncentrujemy na CPK i w ogóle na pomysłach prezydenta, to chciałbym się pana zapytać, jak prezydent zamierza to zrobić, skoro nie będzie miał poparcia większości parlamentarnej? To będzie zgłaszał te projekty i będzie czekał i będą wrzucane do zamrażarki, albo nie będą wrzucane do zamrażarki, a potem będzie prezydent wychodził na mównicę i mówił, no tak, bo zły rząd tego nie realizuje, to o to w tym wszystkim chodzi?
Panta rhei, wszystko płynie, czas się zmienia, zmieniają się różnego rodzaju układy koalicyjne.
No ale wybory będą za 2 lata.
My na przykład, no, czy będą wybory za 2 lata, to zobaczymy.
A tu mnie pan zaskoczył.
Może będzie tak, że będą za 2 lata, może będzie tak, że będą szybciej. No jeżeli słucham moich koleżanek i kolegów z tych mniej, że tak powiem, agresywnych ugrupowań koalicji rządzącej, to oni wcale takiego przeświadczenia nie mają, że te wybory będą za 2 lata. Wręcz przeciwnie, oni mają, mam wrażenie, większe przeświadczenie, że one będą szybciej niż politycy Prawa i Sprawiedliwości.
A jak pan słucha tego, co się mówi w nowej kancelarii prezydenta Karola Nawrockiego i wśród pańskich kolegów politycznych, czyli w Prawie i Sprawiedliwości, to pan myśli sobie, że te wybory rzeczywiście będą wcześniej niż za 2 lata?
Myślę, że mogą być. Natomiast czy będą, zobaczymy. Ja nie jestem prorokiem, nie mam zdolności profetycznych. Natomiast dobrze by było, gdyby były szybciej, dlatego że to by było po prostu skrócenie kadencji tego rządu i odsunięcie złego rządu od władzy. W tym kontekście tak. Natomiast jeżeli patrzymy, jak wielkie ruchy tektoniczne odbywają się w koalicji, my zresztą o tym mówiliśmy od samego początku, że to nie są tam 3 czy 4 ugrupowania, które tworzą koalicję, tylko to jest zlepek kilkunastu partii, które mają zupełnie różne koncepcje prowadzenia polskich spraw, no i często w ogóle ich nie prowadzą przez to, że się nie mogą dogadać.
Jeśli pan liczy, panie pośle, na to, że ja zapomniałem, jakie zadałem pytanie, to pan się myli. Ja przypomnę to pytanie, bo pan na nie nie odpowiedział.
Ja bardzo chętnie odpowiem na każde pytanie.
Jak prezydent chce poradzić sobie z większością, czy poradzić sobie, przeforsować swoje pomysły, skoro nie ma żadnego kontaktu ani porozumienia z większością parlamentarną?
No na przykład poprzez takie spotkania dwustronne, jak z panem marszałkiem Hołownią, czy jak z panem wicepremierem Kosiniakiem-Kamyszem, gdzie są konkretne sprawy do załatwienia. Na przykład była mowa o ustawie medialnej, pan prezydent rozmawiał z panem marszałkiem. Jest kwestia polskich aspiracji jak CPK, jest kwestia ochrony polskiego rolnictwa. Tu będzie niezwykle ciekawa sytuacja, bo wszyscy mówią, że nie chcą Mercosuru.
A wie pan, co powiedzą przeciwnicy polityczni?
My przedłożymy z panem, znaczy pan prezydent, a my w tym pomożemy. Przedłoży pan prezydent taką ustawę, która moim zdaniem jest ponad sporem politycznym, jest w ramach konsensusu politycznego. I teraz pytanie, to jest takie sprawdzam dla rządzących. Czy popierają to, co mówią, czy mówią, żeby mówić?
A to będziecie tylko w takim razie się prześcigać na wzajemne oświadczenia, bo pan prezydent Karol Nawrocki będzie mówił, że rząd nie robi tego, co obiecywał, a rząd będzie mówił, że nie może zrealizować tego, czy prezydent nie realizuje tego, o czym on mówił w kampanii prezydenckiej. To będzie walka na narrację znowu, panie pośle.
Nie, nie będzie walka na narrację, dlatego że pan prezydent będzie przedkładał i to bardzo szybko, na przykład w najbliższych dniach, projekty ustaw, nad którymi rząd, Sejm, parlament będzie musiał się pochylić. I to nie są projekty ustaw konfrontacyjne, to nie są projekty, które budzą jakiś sprzeciw społeczny, to nie są projekty, które są jakąś wyrwą po to, żeby prowadzić jakąś brutalną wojnę polityczną.
Mhm.
To są projekty, jak się wsłuchać w polityków, w słowa polityków koalicji rządzącej, które powinni poprzeć dwoma rękami. A czy to zrobią, zobaczymy.
Panie pośle, rozumiem, że nie ma w najbliższym czasie zaplanowanego spotkania z Donaldem Tuskiem, a czy jest zaplanowane spotkanie z Radosławem Sikorskim?
Ale to myślę, że znowu to pan minister powinien postarać się o to spotkanie z panem prezydentem, dlatego że mamy z jednej strony głowę państwa, a z drugiej strony oczywiście ważną funkcję i ważną figurę polityczną, czyli wicepremiera, ministra spraw zagranicznych, no ale prezydent wedle precedencji jest głową państwa.
A kto będzie prowadził polską politykę europejską? Pałac Prezydencki czy MSZ? Bo wie pan, jaki jest zapis w Konstytucji.
Znaczy tutaj, ale oczywiście znam też orzeczenie jako prawnik, myślę, że wszyscy je znamy, że co do zasady politykę zagraniczną prowadzi rząd i to jest orzeczenie Trybunału, co do którego będzie stosował się pan prezydent.
A prezydent współdziała z rządem w tworzeniu polityki zagranicznej.
Natomiast nie można skreślić, a no właśnie, współdziała, czyli musi być ta, że tak powiem, już osławiona kohabitacja, czyli współdziałanie. Współdziałanie, współpraca.
I to z jednej i z drugiej strony.
Współpraca z jednej i z drugiej strony. I dobrze to pokazuje ostatni okres prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy. Wtedy, kiedy rząd próbował wymuszać decyzję na prezydencie, pan prezydent powiedział nie, bo to są moje prerogatywy wynikające wprost z ustaw, na przykład zatwierdzanie nominacji ambasadorskich, czasami absurdalnych, czasami ludzi na przykład po moskiewskiej szkole, co było absolutnie niedopuszczalne. Jeżeli rząd będzie chciał współpracować, ja jestem absolutnie przekonany, że pan prezydent Karol Nawrocki będzie współpracował w tych najważniejszych sprawach. Polska konstytucja jest trudna, bo ona niestety w jakiejś mierze generuje pewien konflikt. I to jest też, myślę, że pewien aspekt do zastanowienia.
Tylko problem jest na tym, podejrzewam, że w różnych gmachach i w jednym pałacu, i w drugim pałacu zupełnie inaczej może być definiowane pojęcie współpracy. Co nazywa się współpracą i tutaj pewnie będziemy mieli problem.
Ale panie redaktorze, to znowu jednym zdaniem. No, współpraca to jest współdziałanie, to jest uzgadnianie pewnych kwestii, to jest ucieranie stanowiska, a nie narzucanie stanowiska, tak jak chciał to zrobić Sikorski z Tuskiem.
Mhm. I Karol Nawrocki też nie będzie narzucał swojego stanowiska, rozumiem?
No pan prezydent będzie chciał dyskutować, będzie chciał rozmawiać. Oczywiście to nie jest kwestia narzucania stanowiska, tylko jeżeli na przykład słyszę, że ten rząd jest przeciwko Mercosur, a nie widzę, żeby cokolwiek w tym zakresie robił, to pan prezydent zrobi w najbliższym czasie wszystko, żeby dać instrumenty temu rządowi, skoro sam ten rząd nie potrafi tych instrumentów znaleźć.
Sławomir Cenckiewicz będzie szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Znakomita wiadomość.
Ale nie ma dostępu do informacji niejawnych.
Nie, no już chyba mamy orzeczenie, które mówi o tym, że akurat...
Ale o czym pan mówi? Mówi pan o orzeczeniu Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, ale wie pan, że to nie jest wyczerpana ścieżka legislacyjna.
Tak. Myślę, że...
Nie legislacyjna, tylko prawna.
No tak, ale mamy orzeczenie w USA, które jest prawomocne.
Ale wie pan o tym... To... Nie, nie, nie. Ono nie jest prawomocne. To jest pierwsza instancja, nie jest wyczerpana ścieżka prawna i o tym mówi SKW. I SKW potwierdza w swoim oświadczeniu, że Sławomir Cenckiewicz nie ma dostępu do informacji niejawnych.
No dobrze, ale jeżeli mamy... Jasne, ale jeżeli mamy coś zaskarżone i toczy się pewien proces, to rozumiem, że nie mamy rozstrzygniętej sprawy, więc jeżeli pan profesor Cenckiewicz miał ten dostęp, a nie został on prawomocnie odebrany, to znaczy, że go ma. Czy nie?
Nie, zaraz, no ale SKW wydało wyraźny komunikat.
Ale
Sławomir Cenckiewicz ma dostęp, ale nie może z niego korzystać. No to jak ja mam czytać taką informację?
SKW musi też poczekać na prawomocny wyrok, więc jeżeli nie ma tego prawomocnego wyroku, o którym pan redaktor mówi, to znaczy, że ta decyzja nie może obowiązywać w całej rozciągłości.
A jak to jest, pan jako prawnik, niech mi pan powie, jak mam nierozstrzygnięte prawomocnie orzeczenie, to mogę się wprowadzić, jeżeli przyznano mi mieszkanie. Ot tak sobie taki przykład wymyśliłem. Jeżeli przyznano mi mieszkanie nieprawomocnym wyrokiem, to mogę się do tego mieszkania wprowadzać?
Ale to jest inna sytuacja, bo pan profesor Cenckiewicz miał te uprawnienia i ktoś w sposób zupełnie arbitralny, moim zdaniem bezpodstawny, stwierdził, że ich nie ma. To jest odwrotna sytuacja, czyli ten, kto chce dzisiaj odbierać te uprawnienia, musi to dowieść.
No nie, no odebrano mu te uprawnienia, dlatego że się toczy przeciwko niemu postępowanie, rozumiem, prawda? To dlatego.
Ale już naprawdę, no, sąd już w pierwszej instancji powiedział, że to jest absurdalne.
Czy rozumiem, że no ale nie ma rozstrzygnięcia w drugiej instancji, wyrok nie jest prawomocny.
No tak, ale to ci muszą dowieść, którzy próbują pozbawić pozbawić tych uprawnień.
Jak pan sobie wyobraża posiedzenie Biura Bezpieczeństwa Narodowego, które będzie prowadził Sławomir Cenckiewicz bez dostępu do informacji?
No właśnie, ale nie ma tego problemu.
Tak pan mówi. A jak to będzie z księdzem Wąsowiczem? Po co ksiądz Wąsowicz w kancelarii prezydenta, skoro ksiądz, który no, jest kojarzony jako kapelan środowisk kibicowskich, kibolskich, sam się nie wstydzi tego określenia. Mam tutaj takich parę smakowitych cytatów. Przytaczy się panu o lewactwie, o zakończeniu chociażby multikulti. Podoba się panu taki język, taki wykluczający język?
Jest język wykluczający, to jest język często opisujący bardzo twardo, bardzo stanowczo, ale rzeczywistość są takie sformułowania w Piśmie Świętym, w Biblii.
No nie, ale ja się nie zgadzam na taki język, gdzie jest...
Niech twoje słowa będą tak, tak, nie, nie. My często próbujemy ubierać różnego rodzaju komunikaty w taką otoczkę po to, żeby to wyglądało ładniej, a czasami warto mówić w sposób bardzo jasny, otwarty, po prostu uczciwy.
Ale nie ma pan wrażenia, panie pośle, że szczególnie osoby publiczne, a ksiądz Wąsowicz będzie taką osobą, bo już jest kapelanem prezydenta, powinni bardziej uważać na słowa, bardziej zwracać uwagę na to, co mówią, bo ich słowa nie dotyczą tylko sfery prywatnej, tylko sfery publicznej. I to, co się dzieje w sferze publicznej, chociażby ten wzrost hejtu, wzrost nienawiści, pan też go doświadcza. Wielu polityków go doświadcza i z jednej, i z drugiej strony. Uważa pan, że taki język pomaga, czy przeszkadza w takiej sprawie?
Nie, ja myślę, że w ogóle co do zasady ten język debaty publicznej powinniśmy trochę ostudzić. To jest jakby jedna rzecz. Ale inna jest dynamika naszych wypowiedzi, na przykład prywatnych. Inna jest dynamika naszych wypowiedzi czy słownictwo wtedy, kiedy nie sprawujemy różnego rodzaju urzędów albo nie jesteśmy w tak ważnych miejscach jak na przykład Kancelaria Prezydenta czy otoczenie Prezydenta Rzeczypospolitej. I to jest oczywiste. No, pan redaktor przecież nie dzisiaj się urodził. Wiemy, że <laughs> różne sytuacje to jest też różna forma i dynamika wypowiedzi.
Niestety.
Ja jestem przekonany, że ksiądz będzie znakomitym kapelanem. To też jest ukłon, myślę, i takie wskazanie, że są różne środowiska w Polsce o różnej wrażliwości. Mówię o panu prezydencie.
Mhm.
Także te środowiska, które miały być wykluczone na przykład przez Donalda Tuska. Pamięta pan taką sprawę, kiedy za transparent przeciwko Tuskowi jeszcze w czasie jego pierwszych rządów kibice mieli być ścigani. Czy chcemy takiego państwa? Czy chcemy państwa...
Strasznie dużo o tych kibicach w tej kancelarii prezydenta. Wy będziecie wszyscy teraz oglądać mecze, rozumiem, piłkarskie.
No właśnie przed programem już trochę na ten temat rozmawialiśmy. Ja nie mam z tym problemu.
Musi się pan się dokształcić z tej ekstraklasy naszej.
Zawsze byłem kibicem piłkarskim, pozostanę tym kibicem piłkarskim. Ja nie jestem jakimś szczególnym entuzjastą polskiej ligi, dlatego że ona nie jest najmocniejsza, aczkolwiek jestem zagorzałym kibicem Pogoni Szczecin i tutaj z panem prezydentem pewnie będziemy wchodzić w pewien spór, ale no myślę, że taki spór sympatyczny i konstruktywny.
Co to się okazuje? Kogo bym nie zaprosił z kancelarii prezydenta, to się zaraz okazuje, jakim jest wiernym kibicem. Zbigniew Bogucki.
Ale panie redaktorze, ja grałem w piłkę jako chłopak chyba do juniorów młodszych, zresztą rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem.
Ale nie kibicował pan aż tak jak Karol Nawrocki, rozumiem. I na ustawki pan się nie umawiał.
Oj, z tymi ustawkami. No przecież już to było wielokrotnie wyjaśnione.
Nie, ja tylko pytam, czy było tak, czy nie?
Nie, no ja na ustawki nie chodziłem. Ale to żaden problem, pan prezydent to bardzo jasno, klarownie wytłumaczył.
Zbigniew Bogucki.
Myślę, że znalazł zrozumienie części polskiego społeczeństwa dla tej swojej pasji.
Tylko nie jestem pewien, czy to dobra, czy zła wiadomość. Zbigniew Bogucki, przyszły szef kancelarii Karola Nawrockiego, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Pięknie dziękuję, pozdrawiam, dobrego dnia.